Dzień dobry Państwu. Witam Was na kanale Leśnego Dziadka. Dzisiaj będziemy otwierać skrzynkę z nabojami. Explosive Vara. Zanim o tej skrzyneczce i jej zawartości, to kilka słów o pozwoleniu na broń. Nazywam się Marcin Przybysz, jestem prezesem Stowarzyszenia Strzelecko-Kolekcjonerskiego Trzy Twierdze i jestem w stanie pomóc Wam uzyskać kolekcjonerskie pozwolenie na broń, w ramach którego to pozwolenia będziecie mogli zakupić nawet taką skrzynkę naboi i prawdziwą broń. A teraz przystąpmy do rzeczy. Jak wiecie, jestem wariatem amunicyjnym, uwielbiam zbierać nietypową amunicję, jeżdżę po całej Europie, po różnych składach i nie tylko po Europie. I takie ciekawostki właśnie wyciągam dla Was. Dla siebie przede wszystkim, ale to jest też na sprzedaż. Uwaga, co my tutaj mamy? Explosive Vara to oznacza po, w języku szwedzkim materiał wybuchowy. jedenaście kilogramów. Zobaczcie, moja dłoń dla porównania. To jest aż jedenaście kilogramów, takie małe coś. Dobra, przystąpmy do rzeczy, zobaczmy, co się w tej skrzynce kryje. Jak wiadomo, uniwersalnym narzędziem do otwierania skrzynek z amunicją jest taka iskrząca szlifierka kątowa. Mówię Wam, niezastąpiona. Działamy. Patrzcie, jak szybciutko. Czar prysł. To nie jest skrzynka. To jest takie zewnętrzne opakowanie, które rozbija się na boki. Pakował, pakowała pani numer dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Wszystkie fabryki mają takie kody. I tutaj w środku znaleźliśmy dwie hermetyczne paczuszki. Każda z nich zawiera czterysta sześćdziesiąt sztuk naboi dziewięć milimetrów. Ale jakich? Słuchajcie. Po raz kolejny zwracam się z apelem. Komu zaskroiłem tego Leathermana Stalkera na spotkaniu stowarzyszenia na Twierdzy Srebrnogórskiej? Niechaj się do mnie zgłosi. Jeszcze miesiąc, a będzie przepadek na rzecz stowarzyszenia. Rozkrójmy sobie. Oho. Gotowi? Voila.
Uwielbiam takie stare paczki z nabojami. Czekajcie, czy dobrze kamera widzi? Bardzo dobrze widzi. Wyciągamy sobie i na co to myśmy trafili? dwadzieścia osiem sztuk, dziewięć milimetrów naboju do pistoletu M zero siedem. Znacie taki pistolet? Husqvarna. Z zewnątrz wygląda jak tetetka i wszyscy, którzy rzucą okiem po raz pierwszy, szkoda, że go nie przyniosłem, nakręcę o nim odrębny film. Którzy na niego po raz pierwszy rzucą okiem, mówią: o kurcze, o kurcze, tetetka, szwedzka tetetka. Guzik, prawda, to jest kopia Browninga M zero trzy. Browninga w kalibrze bodajże siedem sześćdziesiąt pięć, tutaj się mogę mylić. W każdym bądź razie Szwedzi zrobili sobie taki pistolet M zero siedem. O, tutaj odpadła już karteczka. Na bardzo nietypową amunicję. dziewięć milimetrów, ale to jest dziewięć na dwadzieścia. Nie dziewięć na dziewiętnaście, nie dziewięć na osiemnaście, ale nie dziewięć na dwadzieścia jeden. No, zaczynam wyliczać jak z tym świętym granatem ręcznym. Jest to, powiadam wam, amunicja dziewięć na dwadzieścia. Lekko wystająca kryza, czyli w sumie powinno być dziewięć na dwadzieścia S R. Dla porównania mam tutaj starodawną paczkę zwykłej dziewiątki, zwykłego Lugera, żebyście mi uwierzyli nie tylko na słowo. Zobaczcie, to jest porównanie tych dwóch naboi. Widzicie, że on jest dłuższy o jeden milimetr. O. I taki bardziej zaokrąglony. E, cieszę się jak dzika świnka, że mi się udało trafić na tą amunicję. Dobra wiadomość dla wszystkich kolekcjonerów i być może również dla sportowców, którzy lubią strzelać z zabytków. Yy, moi drodzy, podpowiadam wam, pistolet M zero siedem Husqvarna, który wygląda jak duża, solidna tetetka, cholera jasna mogłem przynieść, no. Z racji he, niedostępności amunicji on w Polsce kosztuje dosłownie kilkaset złotych. Leży to na sklepach. Widziałem w warszawskiej hurtowni broni używanej. Widziałem u leśnego dziadka w sklepie, wyobraźcie sobie, na wunderwaffe kropka p l dwie sztuki. To jest niechc-, niechciany przez nikogo, walający się w dużych ilościach po Polsce pistolet na amunicję dziewięć milimetrów, dziewięć na dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia. I dobra wiadomość jest taka, że ta skrzyneczka to jest jedna z około trzystu skrzynek, które dziadek namierzył. Śmiało kupujcie te pistolety, nagram o nich krótkiego shorta, pokażę wam, jak się strzela z tej amunicji, ponieważ kupiłem dwie palety tej skrzynkowej, zabytkowej amunicji z, kurczę, niech mi któryś podpowie z naszych kolegów kolekcjonerów. Jakie to mogą być lata? Czy to może być przedwojenne? Czy to jest już powojenna produkcja? W każdym bądź razie ni z tego, ni z owego yy, bardzo duża ilość mi wpadła w ręce i powiem wam tak. Jeżeli ktoś zamówi rozsądną ilość yy, tej amunicji, nie, to jest niemożliwe, żeby to był tysiąc dziewięćset dziewiąty, no niby M zero siedem, nie, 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 leśny, przeginasz. Na pewno nie dwa tysiące dziewiąty, bo tak się już nie pakuje w tych czasach. No tak, gdzie przed wojną plastik? Stawiam na lata siedemdziesiąte. Słuchajcie, kupujcie te pistolety, kupujcie u leśnego amunicję. Jeżeli ktoś zakupi rozsądną ilość, powiedzmy cztery pięć takich skrzyneczek, to gwarantuję wam, że to będzie amunicja niewiele droższa od amunicji do yy, normalnej dziewiątki, a na pewno będzie tańsza niż amunicja do tetetki. Więc nagle od dzisiaj, od dnia dzisiejszego wszystkie Husqvarny M zero siedem do sklepu marsz i wykupujcie. I wykupujcie. A kto z was nie ma jeszcze pozwolenia, a chciałby sobie zakupić broń, amunicję i chodzić na własną strzelnicę i strzelać z czegoś takiego, proszę bardzo, w opisie tego filmu, no jak ja to teraz włożę, w opisie tego filmu i w pierwszym przypiętym komentarzu macie, moi drodzy, P D F o tym, jak łatwo, prosto i przyjemnie zrobić pozwolenie na broń z leśnym dziadkiem, czyli ze mną. Mało tego, pokażę wam również, jak założyć własną strzelnicę pod domem, tudzież we własnym lesie, czy na polu kolegi. Taką legalną strzelnicę, gdzie można strzelać z prawdziwej broni ostrą amunicją. I nie śmiejcie mi się z określenia ostra amunicja, bo to jest piękne polskie przedwojenne określenie na amunicję, która ma po prostu pocisk. Jest amunicja ślepa, jest amunicja ostra. Także zapraszam. Każde ma banderole, każde jest zaplombowane. Teraz już takich nie robią. I mówię, te pistolety są za grosze, a ja tego mam coś koło pół miliona sztuk. Na długo starczy. Tyle na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję za uwagę i zasubskrybujcie kanał, bo takich perełek amunicyjnych u leśnego dziadka na tym kanale, który właśnie oglądacie, będzie sporo. Do zobaczenia.